Dzień dobry Państwu, witam w Saloniku Politycznym w Telewizji Republika. Dzisiaj gośćmi saloniku są Agaton Koziński, Stanisław Janecki i Karol Gac.
Dzień dobry.
I jako żywo nasz salonik jest poświęcony polityce wewnętrznej polskiej, ale czasami wydarzenia międzynarodowe mają tak duży wpływ na Polskę, że nie można ich pominąć. Wydaje mi się, że tym najważniejszym wydarzeniem ubiegłego tygodnia, bez skomentowania którego nie objaśnimy sytuacji wewnątrz w Polsce, jest ogłoszony, a wcześniej zawarty deal, użyję tego określenia w Modern Polish, pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Niemcami dotyczący kwestii Nord Streamu dwa. Od razu dodam, że po zawarciu tego padły też natychmiast takie deklaracje, że to nie jest wymierzone przeciwko Polsce i Ukrainie, że sygnatariusze zadbają o to, aby Rosja nie wykorzystała tego przeciwko nam. Angela Merkel zresztą tutaj użyła niezbitego argumentu, bo powiedziała, że jest umowa z Władimirem Putinem, że tego nie zrobi i no skoro tak się Władimir Putin umówił, to dotrzyma. Tak powiedziała Angela Merkel. No nie wiem, co, co powiedzieć na to, nie będę komentował pełniącego obowiązki ambasadora w Stanach Zjednoczonych, bo to jednak nie jest ta ranga, ale podobna tu była wypowiedź, że
A natychmiast rzecznik Kremla stwierdził, że Rosja nigdy nie wykorzystywała takich narzędzi.
no tak, oczywiście, no przecież to jest, to jest jasne i oczywiste i właściwie powinno zamknąć dyskusję, ale mimo wszystko ja ją otwieram. Czy, czy obudziliśmy się w tym tygodniu w nieco innej rzeczywistości niż żyliśmy dotąd?
Moim zdaniem obudziliśmy się w tej samej rzeczywistości, w której żyliśmy przez ostatnie kilkadziesiąt lat. Jedynym wyjątkiem był moment, gdy Donald Trump inaczej układał relacje z Europą, na czym skorzystała wyjątkowo Polska, ale to czasy Donalda Trumpa były zaburzeniem rzeczywistości. Ale rzeczywistość jest taka właśnie, jak teraz widzimy, czyli Niemcy, Rosja, Ameryka podejmują decyzje dotyczące naszego regionu, a nawet Polski specjalnie nie zauważają. Ja przeczytałem dziwny tryb trochę, ale było to bardzo po- pouczające, bo Departament Stanu w czasie tego wizyty amerykańskiego wysłannika w Kijowie, Warszawie zorganizował spotkanie dla dziennikarzy backgroundowe, bez nazwisk, ale dwóch ważnych przedstawicieli Departamentu Stanu opowiadało dziennikarzom bardzo precyzyjnie, czemu to porozumienie ma służyć. I było to niesamowite doświadczenie, czytając to, bo tak widać, że oni wszystko rozumieją i mają to kompletnie gdzieś, bo oni padają mocno. Tak, wiemy, że geostra- geo, geopolityczna broń wykorzystywana przez Rosję. Tak, wiemy, że Rosjanie regularnie szantażują. Tak, jest nam bardzo przykro. Oni używają oni używali sformułowania Ukraina i inne kraje Europy Środkowej. Tak, wiemy, że Ukraina i inne kraje Europy Środkowej mogą z tego powodu ucierpieć.
No i potem no, to był transkrypt tego spotkania, w związku z tym nie widać, nie było zapisane, że w tym momencie następuje wzruszenie ramion, no ale ja sobie już to wzruszenie ramion wyobrażałem, no bo i tak, ale najciekawsze było, bo to jeszcze to, że no to jest wielka polityka, wielkie państwa mają wielkie moce, wielkie interesy i grają z wielkimi przy swoim stole, bo tylko oni rozumieją ten język.
Sorry, Winnetou, business is business, no.
To jest, to Andrzej Nowak opowiadał, pisał w, w jakimś swoim tekście, że właśnie dlaczego, dlaczego Rosjanie tak dobrze się dogadują z Amerykanami, czy właśnie z Niemcami. Bo po prostu wielkie państwa, wielkie mocarstwa mają pewien specyficzny język, kulturę bycia, pewną rozpiętość interesów, która jest po prostu dla innych niezrozumiała. Po prostu mniejsze państwa nie potrafią się dogadywać i możemy sobie gadać, jak bardzo Rosja słabnie, jak bardzo od czasu szczytu epoki breżniewowskiej podupadła jako państwo, jako imperium. Nie zmienia to faktu, że ten kod genetyczny, kulturowy zachowuje i bardzo łatwo się dogaduje z innymi wielkimi mocarstwami w sprawach ich interesujących, czego tylko mam najlepszy przykład. Ale to jeszcze jest najbardziej ciekawe, bo ani w tym spotkaniu backgroundowym, szukałem tego uważnie, ani w wszelkiego rodzaju wypowiedziach na konferencji prasowej yy, Angeli Merkel yy, czy yy, wysłannika amerykańskiego do Polski, do Kijowa, yy, nie spadłem, dlaczego właściwie Amerykanie na to się zgodzili. Zgodzili się, bo się zgodzili. To jest właśnie pytanie, czy no, my tak sobie do, dorabiamy, że, że, chodzi, że chodzi o Chiny, że niby Rosja, Niemcy mają pomóc w
To, to ja ci odpowiem.
No ale nic, nic Niemcy ani Rosja nie obiecały, że...
Ameryce, natomiast nikt tego... No właśnie tutaj na, na poziomie deklaracji, na poziomie publicznych wystąpień, na poziomie nawet tego backgroundowego posiedzenia o Chinach nie ma ani słowem. No równie dobrze o Trumpie też nie padło ani słowem, ale być może po prostu Joe Biden musi odkręcać politykę Trumpa, no to właśnie ją odkręca w ten sposób.
Y, moim zdaniem, i, i to wiele na to wskazuje y, czynników, y, Ameryka próbuje y, zrzec się odpowiedzialności za los Europy. To znaczy, że nie będzie żandarmem, tatusiem, dobrym wujkiem Europy, co nie jest żadną nowością, bo Bill Clinton, taki proeuropejski, jak tylko objął prezydenturę, to powiedział, że nie może tak być, że Stany Zjednoczone płacą za bezpieczeństwo Europy, a kraje europejskie, <clears throat> oszczędzając na zbrojeniach, po prostu się bogacą. Przepraszam. <clears throat>
A to samo mówił Donald Trump też w którymś momencie, że...
Ale kiedy mówi to Trump, <clears throat> to jest jedno, a kiedy mówi to Bill Clinton, to wiadomo.
No kiedy mówi to Trump, to jest to straszne horrendum i w ogóle, ale...
Potem wszyscy miękli, to samo było przy Bushu juniorze. I, i y, oczywiście Joe Biden może w to wierzyć, że Niemcy są w stanie efektywnie wziąć odpowiedzialność za Europę. Natomiast nikt rozsądny, łącznie tam z Antonym Blinkenem, wszystkimi wojskowymi, w to kompletnie nie wierzy. Natomiast taki deal, niezależnie od tego, czy tam ktoś traktuje go serio, czy nie, daje wolną rękę Amerykanom w różnych przedsięwzięciach strategicznych, w tym, co jest dla nich najważniejsze. Że słowo Chiny nie pada, czy nazwa Chin, no ale wszyscy wiedzą, jaka będzie ta finalna, jaka będzie ta finalna konfrontacja. I teraz, i teraz tak, Joe Biden nie wie i sporo amerykańskich polityków i ekspertów nie wie jednej rzeczy. Niemcy od czasu drugiej wojny światowej panicznie boją się ruskich. Oni po prostu są sparaliżowani. Większość tych dealów, które Niemcy robią z Rosją, wynika ze strachu. Po prostu nigdy nie pojawiły się w Niemczech żądania terytorialne co do Prus Wschodnich, tej części wcielonej do Rosji jako obwód kaliningradzki. Nigdy otwarcie nie mówili o skradzionych dziełach sztuki, które poszły w Rosji, są tam w piwnicach Ermitażu, Muzeum Puszkina i, i, i tych innych rzeczy. I, I ten czynnik, nawet Angela Merkel była sparaliżowana bardzo często, jak myślała o Rosji, powoduje, że nikt na poważnie nie stawia, co Niemcy mogą zapewnić Europie. Oczywiście nic nie mogą zapewnić Europie, ponieważ Rosja ich zastraszy pierwszego dnia, tak jak Putin poszczuł Angelę Merkel tym psem na, na jednym ze spotkań przed laty. Poszczuł, no przy kominku sobie przyszedł ten piesek, a Angela, która była pogryziona przez psa w dzieciństwie, po prostu została sparaliżowana. I mamy taką oto sytuację, że w gruncie rzeczy Joe Biden anulował wszystkie ustalenia, które były dotyczące wzajemnych konfiguracji i zależności bezpieczeństwa europejskiego. To wszystko w zasadzie się, się rozpadło. W tej chwili jedynym rozsądnym człowiekiem, oprócz amerykańskich generałów, jest Jens Stoltenberg jako sekretarz generalny NATO, ale kończy mu się kadencja, który to wszystko jeszcze trzyma w kupie.
No ale tutaj Biden wystąpił, to też ktoś zauważył, że Biden wystąpił jako szef NATO, a Angela Merkel wystąpiła jako Komisja Europejska, bo właściwie Niemcy, nikt nie protestuje, że to, to, to powinna Komisja Europejska.
W imieniu NATO, tak.
Ale panowie, ja w tym pytaniu, czy obudziliśmy się w innej rzeczywistości, chciałem <laughs> akcent logiczny nie położyć na tym, czy, czy rzeczywistość się zmieniła, tylko czy się obudziliśmy. To znaczy, czy to do kogoś dotrze,
A czy ktoś miał złudzenia?
Ale do kogo? Ale do kogo ma dotrzeć? No to
no do tak zwanej klasy politycznej, czy, czy dotrze, że spór, jedyny spór, który rozpalał naszą politykę zagraniczną, czyli czy oddać się Unii Europejskiej, opierać się na Niemcach, czy opierać się na Ameryce, ten deal niemiecko-amerykański pokazuje, że był sporem, <laughs> delikatnie mówiąc, pozornym.
No nikim nie można się oprzeć.
No.
Ale tu chyba też nikt nie miał za bardzo złudzeń. Oczywiście dwie strony grały w swoją grę, ale myślę, że właściwie ta nasza klasa polityczna, ale nie tylko ona, doskonale wiedziała, z czym to się je, bo mieliśmy tak wiele różnych dowodów i od Amerykanów, a z drugiej strony od Unii Europejskiej, że tu chyba nikt nie miał złudzeń tak naprawdę, że tutaj no, nie jesteśmy jakimś kreatorem polityki zagranicznej, nie jesteśmy jakimś ośrodkiem Centralnym.
Żeby nie zaraz, ale żeby przynajmniej choć trochę się liczyli z nami. No, tak.
No, jak jesteśmy potrzebni, to się z nami liczą. Wtedy, kiedy rzeczywiście trzeba, ale wracając do tego...
Tylko wtedy, kiedy kasę za zabrać trzeba wyłożyć.
Tak, na przykład za Abramsy.
No nie, nie, to tak nie działa.
Ale, ale wracając, wracając do tego Nord Stream dwa, to jest ciekawe, że właściwie Joe Biden powtarza politykę zagraniczną Obamy, wiedząc, bo przecież wiedział doskonale, czym to się skończyło, wiedząc, jaki był jej koniec. Znaczy właściwie to porozumienie tak naprawdę z Rosją, chociaż Rosja i tak jest niezadowolona, bo już słyszałem tutaj głos Kremla, że za pośrednictwem rzecznika, że to jest wrogie oświadczenie, czyli właściwie sprawdza się, że daj palec Rosji, to Rosja zabierze, to ugryzie całą rękę. No, że tak naprawdę to przecież ta polityka Obamy poniosła fiasko i tak Ameryka robi coś dokładnie takiego samego, jak robiła wcześniej. I ta, to, to oświadczenie, te, te, te gwarancje, rzekome gwarancje, no to właściwie mi przypominają akurat memorandum budapesztańskie, kiedy Ukraina też otrzymała gwarancję od Wielkiej Brytanii, Stanów Zjednoczonych i Rosji terytorialnej, integralności terytorialnej w zamian za broń atomową i skończyło się tak, że nie ma ani broni, ani Krymu. A potem i tak koniec końców, no wiecie, to nie jest wiążące, to jest tylko pewna gwarancja i teraz będzie tak samo, nawet jeżeli jakieś sankcje będą nałożone, to będzie tak jak teraz, że te sankcje teoretycznie są, a w praktyce wierchuszka tutaj polityków europejskich albo siedzi sobie w spółkach, albo jak na przykład na Krymie niemieckie filtry gdzieś tam w kominach są, omijając sankcje poprzez spółki takie czy inne. Więc oczywiście mieli, dostaliśmy brutalną lekcję realpolitik. Nie pierwszy, nie ostatni raz, tylko odpowiadając na pytanie, wydaje mi się, że nie, że tutaj nikt lekcji nie wyciągnie, nikt się za bardzo nie otrzeźwi, nie obudzi.
Znaczy, przepraszam, ale tutaj lekcje, jakie mamy lekcje? No po prostu tu historia kołem się toczy i powtarza się pewien cykl, który był oczywisty przy kolejnych amerykańskich prezydentach i który no, Donald Trump tam zakłócił ten cykl, ale to jeden raz się nie liczy. No, wyjątek potwierdza regułę. Reguła jest taka, że Polska generalnie z perspektywy amerykańskiej jest partnerem drugiego, no trzeciego nie, a drugiego wyboru i zawsze będzie, przepraszam, wcześniej cytowałem Andrzeja Nowaka, to było zdanie ze Zbigniewa Lewickiego, to tak gwoli uczciwości, żeby oddać właściwej osobie właściwy cytat. Natomiast wracając do tego wyboru, zawsze dla Amerykanów priorytetem w regionie było dogadanie się z Niemcami i dogadanie się z Rosją. I to zawsze tak było skoncentrowane. Bill Clinton przyjaźnił się z Jelcynem. George W. Bush widział y, przyjaciela w oczach Władimira Putina. Y, Barack Obama dokonywał resetu i tak dalej, i tak dalej. I wszyscy, i wszystko, co się dobrego działo w relacjach polsko-amerykańskich, to była zwykle druga kadencja każdego z tych panów w sytuacji, gdy Polska już się w jakiś sposób tam ukorzyła i pokazała, że nam naprawdę bardzo zależy na Ameryce, a jednocześnie Amerykanie sparzyli się Rosją. Współpracą z Rosją, bo jak to Władimir Putin zawsze robi dokładnie to samo, udaje przyjaciela, a potem nie dowozi albo korzysta, zajmuje sobie kawałek Gruzji, zajmuje sobie kawałek Ukrainy, czy dokonuje jakiegoś spektakularnego zamachu gdzieś tam, żeby jakieś swoje interesy rozegrać. I to jest stara polityka i to zawsze wygląda w ten sposób. I ja cały czas uważam, że to pójdzie, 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 pójdzie w mniej więcej w tę samą stronę. Pod koniec kadencji Joe Bidena będą te relacje już polsko-amerykańskie dużo lepsze, bo na koniec dnia Polska dobrze się sprawdza w roli takiego wiernego sojusznika, który zawsze czeka, płacze po kątach, no bo nie mamy specjalnego wyboru, nasze karty są...
Tak, kretynka, do której zawsze można wrócić, w końcu wszystko wybaczy, będzie się cieszyła, że ten, no.
No tak, ale, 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 na koniec, ale na koniec, ale na koniec dnia odpukać, odpukać Polska na tym, na tym, na tym, na tym, na tym zyskuje, bo jednak y, mamy już gwarancję dostaw gazu z Ameryki, pomijam już te kwestie wiz, które tam były przebudowane, ale mamy, ale mamy, mam, mamy, Mamy,
A Biden próbuje wydobycie zlikwidować.
No właśnie.
mamy stacjonujące wojska amerykańskie w Polsce, co jednak podnosi nasze, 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 nasze bezpieczeństwo. Coś w tych relacjach polsko-amerykańskich na naszą korzyść również udało się zbudować. Yy, oddzielna sprawa, że to za, wymaga za każdym razem zaciskania zębów. Tu jest jedna zmienna, która jest o tyle niepokojąca i pytanie, czy wrażliwość amerykańskiej to nie stępi, czy rzeczywiście, bo to jest, ja się domyślam, nikt tego nie mówi wprost, no ale tak to wynika z wszystkich układanek, że to jest wszystko wymierzone w sojusz z Chinami. W związku z tym Rosji, Amerykanie mogą być dużo bardziej cierpliwi do Rosji, bo strategiczny wróg, jakim są Chiny, mogą być skutecznym straszakiem.
No i tutaj przerwę rozmowy pozwolicie na moment i za chwilę wracamy po przerwie do Państwa.